Śnieg spadł wreszcie dwudziestego trzeciego grudnia. Może z tymi białymi świętami nie będzie tak źle. A dzisiaj zaczniemy od takiej zagadki dotyczącej parkowania przy tym przejściu dla pieszych. Żeby odpowiedzieć na postawione pytanie, poszukamy odpowiedzi w artykule czterdziestym dziewiątym ustęp pierwszy punkt drugi ustawy Prawo o ruchu drogowym, który mówi, że nie wolno zatrzymywać się na przejściu dla pieszych, a także dziesięć metrów przed przejściem dla pieszych i to obowiązuje, to dotyczy każdego przejścia dla pieszych. Natomiast dodatkowo również dziesięć metrów za przejściem nie wolno się zatrzymywać na drodze dwukierunkowej o dwóch pasach ruchu. Przedstawiona droga niewątpliwie jest drogą dwukierunkową, natomiast musimy sobie odpowiedzieć na pytanie jeszcze, ile ona ma pasów ruchu, bo pasy ruchu, zwróćmy uwagę, że nie są pomalowane. Co to jest pas ruchu? Każdy z podłużnych pasów jezdni wystarczający do ruchu rzędu pojazdów wielośladowych oznaczony lub nieoznaczony znakami drogowymi. Czyli jeżeli nie ma znaków wyznaczających pasy ruchu, to pasów ruchu jest tyle, ile zmieści się obok siebie rzędów pojazdów wielośladowych. Skoro więc na tej ulicy swobodnie mieści się rząd zaparkowanych pojazdów oraz bez problemu wyminą się dwa rzędy samochodów obok tych zaparkowanych pojazdów, to uważam, że są tutaj trzy pasy ruchu. Skoro są trzy pasy, a nie dwa, to tutaj można parkować bezpośrednio za przejściem dla pieszych. Gdyby droga była węższa i byłyby dwa pasy, no to wtedy parkowanie również dziesięć metrów za przejściem byłoby wykluczone. Pozostaje jeszcze odpowiedzieć na pytanie, gdzie to jest za przejściem dla pieszych i przed przejściem, jak to rozumieć? Czy to zależy od tego, z której strony patrzymy, czy to, że auto stoi przodem lub tyłem? No nie, musimy spojrzeć sobie na to w odniesieniu do kierunków ruchu dla danej połowy jezdni.
Jest to tak, jak na załączonym obrazku. Ponieważ szerokość auta osobowego ma około cztery i pół metra, auta stojące bezpośrednio przed przejściem stoją w bardzo bliskiej odległości do siebie, no prowadzi to do wniosku, że auta numer jeden i dwa stoją nieprawidłowo, zaś trzecie prawidłowo, ponieważ stoi ono za przejściem dla pieszych. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek pomógł odświeżyć przepisy dotyczące parkowania w okolicy przejść dla pieszych. Zdrowych, wesołych świąt. Udanej zabawy sylwestrowej jeszcze nie życzę, bo myślę, że przed Sylwestrem jeszcze się zobaczymy w jakimś filmiku. Do usłyszenia, cześć!